Jest! <laughs> Cześć, witam was bardzo serdecznie, moi kochani widzowie, z tej strony ja, czyli prowadzący kanału Dla Rywalizacji, a przed wami kolejna fantastyczna seria, bo jak żeby inaczej, no cóż mogłem wymyślić. Otóż coś fajnego, kreatywnego, tak jak ostatnia mapa i komentarz jednego z moich widzów, a więc przejdźmy do działania. Mam oczywiście już przygotowanych 5 kluczy oraz 5 skrzyneczek, więc otworzę sobie te oto piękne skrzyneczki. I to, co z nich wypadnie, no to cóż, tą bronią będę starał się zabić na meczu skrzydłowym i mam tylko 5 możliwych broni, z których mogę korzystać oraz z których mogę zabijać. Zobaczmy. No dobra, szczerze mówiąc UMP, fajna broń pod taki właśnie odcinek, jestem zadowolony. Mam nadzieję, że mi odda chociaż jakiegoś pistoleta. Chciałbym mieć możliwość pistolecika, który jest po obydwu stronach dostępny, żeby coś pozabijać. Oh my god. No dobra, ale jest pistolet. Widzicie, chciałem pistolet, oddała mi pistolet. Lecimy, trzecia skrzynka. Zobaczę, czy w ogóle to jest wykonalne, jeżeli chodzi o 5 skrzynek, czy nie będę musiał zwiększyć tego pułapu do większej ilości skrzynek. Skaucik, fajnie, fajnie. Przedostatnia skrzyneczka, widzowie. Co mi wypadnie? I oczywiście muszę zabić z każdej z tych broni, to wiecie, nie jest takie proste. O, dobra, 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 dobra. Ksemik. No i ostatnia skrzynka, god damn it. Coś dobrego, coś, czego będę mógł zabijać. Proszę, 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 Gaben, nie zawiedź mnie. Nie zawiódł. Nie zawiódł doprawdy. No dobra, a więc teraz tak. Wchodzimy sobie w ekwipunek. Okej, to ma sens. Czyli dajemy sobie tak, Xemik, dodajemy tego, o tutaj skaucik, dajemy sobie tak i dajemy sobie UMP. No i to samo robimy po stronie TT. Okej, dobra, a więc możemy zaczynać. Jak tam jesteś?
Jestem!
Ogólnie losowanie broni nie wypadło najlepiej, ale może coś pozabijam.
A ja
No to co, widzowie, zaczynamy zabawę, nie no to będzie hit, naprawdę.
szybko go ustawię.
No i pięknie, pierwsza runda ugrana. Może nie zabiłem akurat, ale asystę dostałem, więc dobra, mam jeszcze szansę to odrobić. Sądzę, że teraz mi się przyda w sumie taki XM. Na drugą rundę będzie ok, w szczególności, że oni albo będą grali Forsa.
O, sorry.
A jeżeli tak...
O!
No i Kit zabił mnie z digla w głowę. Tutaj montażysta zabija, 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 proszę zabij, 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 zabij.
Lagi miałem.
Jest! Zabił, vamos! Mamy to, widzowie, dobra, czyli 2-0.
Mam ping 300 ogółem.
Nie, spoko, ja tutaj się modliłem, żebyś zabił i się udało. Moje modły zostały wysłuchane.
Ja miałem ping...
Tak? O. Aj, odbiłeś.
On cały czas wychodzi z tych krótkich.
O! Młody, jak mnie coverujesz? O Jezu, coś ty zagrał.
No nie jest, on strzelił szybkiego heada, wyszedł. I mu się udało. Dobra, może UMP.
Co by tu teraz zagrać?
Ogólnie zero fragów, ale challenge'ik nadal jest aktualny i nadal mogę go wykonać.
To może to.
Trzeba tylko zacząć zabijać.
Nie znam tu ogółem pozycji, więc będzie ciężko. Wysadził drzwi. Jest tam to, jest. O Boż.
Kurczę. Obity jest, obity jest.
Super. Dobra.
Siedzi hedzik jak nic.
Ty po cichu. Coveruj.
No jakim cudem ja dostaję heada, to jest niesamowite, nie? Coverowałem, dostał 70 w jednym i później mi trafił heada magicznego. To jest niesamowite, nie?
Ciężko się młody z tobą dogadać, nic nie mówisz. Co tu się...
A, no bo sorry, bo ja mam pod przycisk i zapominam cały czas o tym. Przykryj mi długie.
No już teraz to już nie tam. Wejście przez okno, piękne.
To nawet nie było wyjście przez okno.
Oj, ciężko.
Dobra, ja smokuję te krótkie, ty polecisz na długie z bliska i przycoverujesz długie.
Ja nie wiem, które to jest długie nawet, chłopie.
Długie to są podwójne drzwi po lewo.
A, te tam. Jest znowu ping 300, pięknie.
Dobra, mamy fraga, mamy fraga, mamy fraga, mamy fraga.
Ping 300, drzwi się magicznie otwierają, chłop się pojawia.
Pierwszy frag.
Dobra.
Graj save'a.
Nie strasz mnie.
Nie straszę, ja mu idę na plecy. On cały czas gra na te krótkie, ja go teraz zabiję.
No jest tam dalej.
Czekaj, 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 czekaj.
Nie ma go tam? To jest za... O, nice.
Mamy drugiego fraga, widzowie, mamy drugiego fraga. Szczaiłem się jak surykatka po orzeszki, czy jakieś inne robale.
GG. Good job.
Hakuna Matata!
<laughs> Kurczę, ale parafraza, no mniejsza, tego nikt nie słyszał, orzeszki czy inne robale.
Właśnie. We must work together, tak mi powiedział.
Więc tak, już mamy XM-a za sobą.
Dobra, więc robimy tak.
Nie, oh god damn it, to jest pistoletówka, a ja nie mogę zabić z pistola. Ja mam downa.
Chodzi tam jeden z nożem.
Idealnie to akurat powiedział, że chodzi jeden z nożem. Ja zapomniałem, że mogę grać tylko tymi brońmi, które mi tak naprawdę wypadły.
Oj, nie widziałem go.
Ja kupiłem... Nie, nie. To się nie dzieje. Z UMPK jeszcze nie zabiłem, może teraz się uda. Dawaj na cicho, dawaj na cicho.
Są okno wybił.
Jest, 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 jest. Okno, no, no, no.
Kurde.
Nice.
Easy! Easy widzowie, easy, easy.
Good
Mamy to, mamy to, mamy to. Good job, good job. I to jest już tak naprawdę przedostatnia broń, tak? Nie, dobra, jeszcze muszę teraz uzbierać 5200. Ciekawe jakim cudem.
job.
Dobra, teraz nie kupuję tak naprawdę nic, żeby uzbierać jeszcze na tą krowę czy Negewa.
Bez tego.
Pamiętam, czym się różnią te dwie bronie.
Dobra. Sorry. Straszyłeś mnie? Długie.
Wiem, wiem. Nie pikuj się z nim.
No.
Mać. No plantowałem bombę, dlatego mówiłem, żebyś się z nim nie pikował. No mniejsza. Dobra, teraz jest czas tak naprawdę na dwie ostatnie bronie, widzowie. Jedna to jest Scout, Negev, to jest... Nie, to jest krowa. Kurczę, widzowie, napiszcie mi, czy to jest krowa, czy Negev, bo nigdy ani jednym, ani drugim nie grałem i tak naprawdę to nie rozróżniam tych dwóch broni. Więc teraz sama mindfucka.
Nie wiem, chłop chyba nie ma tego.
Tak, to jest krowa, dobra. Poznaję po ammo, bo Negev ma chyba lepszy recall.
GG.
On jest tutaj. Ojej, oj, prawie, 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 prawie. Ale dobra, zabiłem też właśnie z tej krowy, więc to jest kolejny plus, to jest kolejny plus. Damy radę. A, w sumie po co mi? Dobra, najdzik.
Pierdolę.
Jest!
Plecy.
Jest! <laughs>
Naklejka. <laughs> Naklejka się należy.
Oh my god!
Oj, to co? Chyba nowy ten.
Oh my god!
Widzowie.
My god! My god!
Tam chyba wchodzą.
Kurczę, szkoda, ej, szkoda, szkoda tego meczu, ale ogólnie go biłem. Ej, w ogóle ja zabiłem ze wszystkich broni, które mi wypadły. Odcinek jest jak najbardziej udany. Ej, szczerze mówiąc, nie spodziewałem się tego. Zacząłem ten odcinek tragicznie. W ogóle ta broń, która mi wypadła, to ja do teraz nie wiem, czy to jest Negev, czy to jest krowa, ale to jest chyba krowa, bo ja nie rozpoznaję tych dwóch broni. W sensie nie, może nie tyle, co nie rozpoznaję, co nie odróżniam. A, tak, to jest krowa, to jest krowa, dobra, to jest krowa, to teraz już widzowie wiem, bo ja właśnie tego skina kiedyś wypłaciłem dla kogoś i mówiłem, o, zajebisty Negev, a mi później ziomek mówił, ale ty, gdzie to wypłaciłeś krowę, nie? Więc tak, to jest krowa, to jest krowa. Ale w sumie fajnie. Udany odcineczek, także ja jestem bardzo szczęśliwy. No i cóż, ty chyba też, nie?
A to jeszcze szkoda meczu.
Znaczy szkoda meczu, ale ogólnie meczyk fajny, nie? Taki luźny meczyk, szybki meczyk, <laughs> udało się wykonać misję.
Czyli w sumie jak każdy mecz.
Więc skrzynki są też przygotowane na kolejne oczywiście tego typu odcineczki, no.
Ura. Żegnam się z wami, widzowie.
Żegnaj się oczywiście, że tak. Dosyć chaotyczny odcinek tak naprawdę, pełen emocji, jeżeli o mnie chodzi. I to były autentyczne emocje, nic nie było tak naprawdę udawane i mega się cieszę, że udał się,
W odcinku pokażę wam graffiti, jakie dostał.
że... Wacik, ja tutaj się żegnam z widzami, wiesz? Właśnie mi przerywasz po raz kolejny. Musisz teraz tam taką Dziękuję wam widzowie oczywiście za oglądanie, za zostawioną każdą łapeczkę w górę, goddammit.
Nic się nie dzieje.
A ja autentycznie nie spodziewałem się, że ten odcinek sprawi mi taką frajdę, taką radość. Udało mi się zabić z każdej z broni, która mi wypadła, było ich 5. Więc uważam, że jest to możliwe i jest to do wykonania, żeby wygrać taki mecz z takimi też brońmi, które mi tak naprawdę wypadają z tych 5 skrzynek. Nie da się ukryć, nic fajnego mi nie wypadło, ale szczerze mówiąc mam z tego większą frajdę, niżeli normalnie bym otwierał te skrzynki, więc jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to napiszcie komentarzyk, siema mordko, weź więcej takich odcineczków, nagraj, fajnie się oglądało. A cóż, ja się z wami żegnam standardowym moim pożegnaniem, czyli cześć moje małe kotki kolorowe, jak ja was kocham, albo i malinowe, dżemowe i różnorakie. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych tego typu odcineczkach. Hejo, cześć, piona. Puu!